Yy, rodzącego psa.
Dupą do góry.
Yoga.
Wiele się nie pomyliłem.
O!
Co?
Pieszko, pieszko, przedszkole. Łapy postawione.
I jest Wesker.
Genów nie da robić się.
Albo Nemesis.
Kocham.
Wszystko przez to, żeby ci źle.
Oby Wesker.
Laści.
Klątwa laścika, powiadacie.
To Whiskas spierdolony, kurwa, w dupę.
Wolę Weskera niż Nemezisa. Wesker? Wesker? No weź to otwórz. Wesker. <clears throat> Jak się klepie! Pan piekło.
Pierdalaj, szmat.
Panie piekło, jak się pan zachowuje? Nie.
On jest jakiś upośledzony.
O, to jest ten badam.
Czemu nie robimy tu gena, tylko sobie pobieg? A, bo jest zablokowany.
A, bo są łapy.
Upośledzony jest, kurwa. Ej, bo on tutaj łazi tu.
No to pan piekło.
O kurde, jak tak śmiesz w ogóle, dziadu. Mam zadanie zrobione.
Ja mógłbym stąd wyjść, bo ja bym chciał bez tego terroru wychodzić.
Kurde no, ła, złapał mnie w ostatniej sekundzie twojego pędu, nie wierzę w to. Ale mam zadanie zaliczone, to jest najważniejsze. Ogłuszyłem i później go oślepiłem, to jest po prostu perfekcyjne. A i do piwnicy za to jeszcze idę, fajnie.
Widzę. Ten klucza.
No już jesteś znienawidzony przez pana Weskera, no to...
Ale mnie nie uderzył. Ceni swój czas na to wychodzi.
Z pana Whiskasa.
O.
Poszedł tam do tej piwnicy.
Do przedszkola?
Ciągle słyszę jego odpiery.
Nie, do tej, co zrobiłem buna. Ja, bo on
Aha,
W
się tu kręci.
już nie ma buna.
ogóle robicie geny obok siebie. Jeden na dole, drugi na górze. <laughs> Obok siebie.
Poszedł sprawdzić, czy nikt nie ściąga Maxa.
A i kapki. Mhm.
Poszedł.
Widzę.
A ktoś pójdzie po Maxa, bo ja mam...
O kurwa.
BuzzAlt jest koło mnie.
Nie, już mnie widział.
Aha. To bądź w krzaku, będzie mi ten pasek leciał.
Nie będzie, jak BuzzAlt będzie blisko, to ci będzie albo
A.
Aha.
leciało, albo leciało powoli, albo w ogóle.
Nie, on po prostu pilnuje tego Maxa.
W ogóle nie leciało. Czekaj, bo już prawie mi doszedł na maksa ten pasek.
No ja próbuję o...
Na Maxa.
On w ogóle za mną nie poszedł, ty.
No i dochodzi do S. O!
<laughs> Udało mi się, osiągnąłem to osiągnięcie skaka.
Brawo! Ja też raz zrobiłem i od razu mnie zabito, więc...
Zajebiście. Gdzie to zejście? Gasił mi buna, idę go zapalić jeszcze raz.
Chodźcie do przedszkola, do piwni.
Ja potrzebuję leczenia.
Nie.
Nie wiem, czy tam punkty jakieś będą.
Jeszcze... Kurwa, presję, z kolejnej presję chcę nakładać. Ja pierdolę. To taktyka.
A ty zrobiłeś BuzzAlt T
O kurde, przez okno go
To.
T? Skill checki?
Nie. Bo to chodziło o to, żeby w leczeniu było. Ja nie przeczytałem dobrze.
Kurde, dziabnął mnie. A cholera, myślałem, że mnie nie dziabnie.
Zmieniłem sobie zadanie na glifę.
Myślałem, że zdążę do palety. No trudno.
O.
Niebieskie. Ale nie znalazłem.
O Jezu, gdzie wy... O fuck.
A tu idziemy.
Spierdalaj! Kto ściągnął?
Jest ru... ruina.
E, Quentin.
Kuźwa, ja nie mam gibkiej, zapomniałem.
Czemu?
Bo nie mam perków.
Serio bez perków grasz?
No.
Ja pierdolę.
Kurde.
Pozwól, że cię nim nakarmię.
Kurwa! Zablokowałem się, cholera.
Presja.
Ta presja, ban tak zwany.
Pre presja na maksie.
<laughs>
Mhm.
Wszystko przez lasi.
To czas go zgłosić.
Max jest taki spresjowany.
No a ja.
Tak. Przynajmniej go trochę pościepiałem.
Idzie do mnie. I?
Szkoda, że jednego gena tylko zdążyliście zrobić.
O kurde dupa.
Ja tu próbowałem jakąś dywersję zrobić, ale mi nie wyszło.
No, a ja go już e, kampi tuneli. Zgłaszam go od razu, bo to nie ma sensu. Um, kampi i tuneluje. Zatwierdź. No i zadanie mi się udało zrobić, jestem z tego szczęśliwy.
Na tych tunelarzy by mogli coś zrobić.
No.
Bo te B T, kuźwa, które jest po haku, tak średnio coś daje.
Ciężko.
No.
No to można jeszcze brać te. Będziemy to ten życie na kredycie od tego, od... E, Ariana, masz gena na dziewięć dziewięć, skończ go!
<laughs> Yy, fajnie by było, nie?
No. E, no, e, o, zawsze
I'm so sorry, panie piekło.
można wziąć, będziemy żyć wiecznie, nie będziemy żyć, tylko życie na kredycie i wtedy będzie dłużej to.
Który jest na dziewięć dziewięć?
A też y, długo jest strasznie, jak je samemu ściągniesz, to też jest długo to, y, ten efekt, strasznie długo się trzyma.
No. Tyle dobrze, nie? Bo jak kampi, to zaraz pójdzie za tobą.
No, no, on kampi, on mnie próbował przyblokować, ale udało mi się zrobić, żeby mnie nie przyblokował.
Gdzie jest ten gen, gen na dziewięć dziewięć od Arianki?
Teraz tamtego przy... Kampi. Nie wierzę, że się wystraszył.
Jezus.
Już tak nie bój, kur.
Bo się skupiłem na tym genie tutaj mym wzrokiem i nagle patrzę, a tu biegnie jakaś kuciapa.
Kampi.
Serio?
Zobacz.
Aha, tylko nie. O, o! A miał Deliverance, dlatego mnie ściągnął wtedy.
O.
Na sto procent szans miał. Tego, ściągnięcia się samemu.
Czyli robi to osiągnięcie, co ja wtedy.
Ja w ogóle zrobiłem to osiągnięcie, nawet nie wiem.
To byłeś. No nie robisz gena.
Ja idę do przedszkola, bo tam był mój gen ładny.
Trochę chyba se trigena robimy tym, że robię tego gena, no ale już trudno.
O co on oberwał?
On tak popukał mu, o Boże.
Coś tam? A jeszcze D S-a otrzyma, kurde, zrobić.
Co za gość.
<laughs> Po prostu combo wombo.
No.
I mi to w meczu bardzo by się D S przydał.
No. Prawda.
No, bo to tak się przydaje, jak go nie masz, nie? A później jak się go ma, to tak jest nie za bardzo.
Znaczy ja miałem to zadanie na to, na robienie czegoś innego. Tak to może bym zagrał. Nie, nie grałbym z nim nawet. Nie, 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 bo grałem tym Jake'em z innymi w ogóle, z innym buildem. A tu bardzo chciałem ogłuszyć, dlatego zmarnowałem paletę w tym i tak to wyszło. Go chyba już nie kampi, tylko mnie kampił.
Kurwa, idzie do mnie.
Bo go wkurzyłem, bo ogłuszyłem go paletą, po czym oślepiłem latarką.
A on mu się zerwał, to też go powinien, jeszcze go zdesował.
No. Ale nie wiem, czy stoi obok niego, nie, nie wiem.
Nie.
Nie.
Choć jest jakiś tam drobny problem.
No.
Masz po łbie.
Się kurwa nie ruszał cymbale, to mi cię szybciej zaczął leczyć. Pierdolony jest jakiś upośledzony.
Jak mi tu wyjdziesz. O fuck, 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 fuck.
Gdzie się te niebieskie glipy respią? O kurwa, gdzieś ty padł.
Jezus Maria.
Go nie widzę.
Ja bym zawału dostał, gdyby mnie tak złapał od tyłu niespodziewanie.
<laughs> O, Maksiu. No chodź na lupę.
No kopnął mojego gena. O Jezus, jak on go skopał. Go nie chcę robić.
Do przedszkola idź rób.
Ty robisz.
Czemu on nie przeskoczył tego?
Nie wiem.
Szkoła ostatniego pierdolnięcia.
Aha, aha.
<laughs> Ahahaha.
Nie, nie, nie. A czemu ja mam y, robaki? Aha, dobra, bo mnie złapał.
Cię może macką uderzył.
Nie, złapał mnie.
No złapał.
Co? Prawie. O Jezus.
No zapomniało mi się.
Flagu haku.
No czemu nikt w przedszkolu nie robi mojego gena?
Bo robię swojego. O Jezus, już biegnie.
I'll see you dead.
Coś go kopnie, on się cały rozpierdoli.
Hard performance indeed.
Bo bez czujności to tak dziwnie mi się gra.
Bez Gibeona też mi się dziwnie gra.
Ja mam Gibeona.
Ja nie mam.
A gdzie on jest?
Nie wiem.
Ja idę.
A! Masz takie rzeczy? Dobra. Dzięki, kolego.
On tu znowu idzie, bo... A ja mam klucz przecież. O, biegnie tu jak chuj.
Pozwól, że cię nim nakarmię. O. Nakarmię. Gdzie ty żysz?
Hm.
Zostaw mnie, ty zboczeńcu!
<laughs> Ale mu się ukryłem.
Jaki zboczuch!
Bardzo dobry.
Mhm.
Ukrywanko.
Wspaniałe.
Tylko teraz nie mogę wyjść. Gdzie on jest? Tam jest.
Biegnie do przedszkola.
Boże, Boże, znowu do tego gena. Ten gen już jest do wyjebania, bo jak on go znowu kopnął, to jest przyjebał, nie? Co ten idiota robi?
Gonimy się.
Nie, ja mówię o tym idiocie.
Co?
On kurwa helu cały.
No gonimy się.
Oni są razem.
Ha, zajebiście.
Hard performance indeed.
Co?
Sorry, ale nie zdążyłem ci powiedzieć. Czy cię nie uderzył? Wow.
Nie wiem, wy tam jesteście obok tego idioty, czy nie?
A, gonią.
Dobra, to tam nie idę na razie.
Rób gena.
No robię, tak to bym go podniósł. A, okej. Okay.
Ma dziadka.
Kuźwa, jakim cudem on jest w stanie użyć w jednym meczu wszystkich kurwa swoich perków? <laughs> Jak ja biorę jakieś kurwa handy perki, to w ogóle mi się nie udaje.
Tak ja, ja biorę zawsze uniwersalne.
Jeszcze adrenalina mu została. To będzie już cięższe, ale może.
Ja biorę uniwersalne, które cały czas można w miarę używać.
No.
Jak to się stało?
Nie przydatne.
Poza adrenaliną.
Ja zostaję tu na lupie.
Ej, a jak ja tego gena nie... Ten gen zrobię, to nie będzie trigger?
Tak to wie,
<laughs>
A chuj tam.
pierdzieli to.
A kto wie, czy za rogiem stoi BuzzAlt z Bogiem?
Nie będzie to zły trigger, jeżeli być szczery. Bo jest tam, tam, tam.
Chyba nie.
Chyba że robisz tego. Nie, nie robisz tego. Nie, nie będzie to zły trigger.
Poszedł chyba popukać mojego w przedszkolu.
Idę ci ściągnąć.
Najlepszego gena. Tego kurwa nie mogę zrobić od początku meczu. Hehe.
Oj, czekaj, ty, on gdzieś tu jest.
No bo w przedszkolu mówi.
O, nie, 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 tam jest.
Ej, jak mi się ładuje.
No mi też się tak ładowało i udało mi się na za pierwszym jeszcze ściągnąć.
Ja bym do tego gena poszedł sprawdzić.
Wow.
Ohoho, zostań tu kolego.
<laughs> Tak, niech killer zostanie.
Co on robi?
Goń Hela.
Goni he- tego, Quentina.
A bo ten się tu czaił.
No.
Debil.
Wraca się po tak.
No chyba se żartujesz.
To nie są żarty bazaltu. Chyba będę miał śmierć.
No chyba tak. Że se pójdzie stąd w końcu.
Kurde, bo zaraz jesteś za blisko. Przez co mu się nie ładuje.
No.
Żeby się ściągnął.
Dobra, już mnie znalazł, więc nie będę tak blisko.
Ale Quentin.
O ty dziadu najlepszy. I love you, Quentin. You know that?
Mnie czasnął i sobie...
Uciekam.
Bo Arianka, Hel jest do załatwienia, co nie?
Aha! Aha!
Co?
Aha, ty tunelarzu!
Czemu wy tu jesteście? Czemu wy tu jesteście?
BuzzAlt, podłóż się, bo ty jeszcze nie miałeś
Gdzie jest tu?
A faktycznie.
helki.
Mogę się podłożyć, faktycznie. Gdzie wy jesteście?
W przedszkolu.
W przedszkolu.
Biegnę. Tylko że on może mnie powalić i zostawić.
Wybombiaj!
Ale to taki szczegół.
Już są za przedszkolem, nie podejdź.
Ja nie wiem.
No już totalnie są tam, przy, no właśnie przy bazaltowym
Koło bazaltowego gena.
Ja pierdolę.
genie. Dobra, idź robić tego gena tutaj na dole w takim bądź razie, w piwni tutaj.
No i se tutaj.
Teraz jak mu przeskoczyłem dwa razy przez...
No nie.
No nie wiem. Gdzie
Um, a,
Ty
Heller?
ten gen...
tunelarzu!
Gdzie Heller robi gena?
Na ulicy pewnie.
Hel, e... Tak, tego obok ciebie.
Gdzie?
Tak, bo już go zgubiłem. O, widzisz go.
Chcę być
Pokazał się.
No mordercę widzę.
X D. No tam, właśnie tam jest gen, o.
A, on...
Pokazuję, gdzie byłeś.
Ja myślałem, że on Hela goni, bo Hela widziałem.
Jaki?
Widziałem mordercę, potem Hela.
Hela.
<laughs> Potem ja tak morderca poszedł do mnie.
Hela koka hash L S D.
Mieszaj mnie, szmato.
Hela koka hash L S D.
Co to jest za mecz, kurwa?
Ta zabawa po nocach się śni.
O nie, nie Szybuna.
No.
L S D, koka, hela i hash.
Nie zdążysz, nie zdążysz.
Chodzę się z kolegami, czy masz?
No to było bez sensu.
Mm.
Uciekać. I trać.
Unik!
Tu w korytarzu to będzie być ciężko.
Patrz się za siebie, zobacz jak on ten robi.
Co on?
Co to było?
Ja myślałem, że tu dziura jest.
<laughs> Gdzie tu dziura?
Dlatego ubiegł. Z drugiej strony jest?
Tak, tu była paleta, ja tak zastanawiałem, czemu nie biegniesz
Dziura jest zawsze po lewo.
Ja wiedziałem, że to jest ta paleta, ale to...
pod tę paletę? Zastanawiałem się, czy ty masz zamiar się w niej pod nią lupować, czy co?
Ja myślałem, że to jest ta dziura, chciałem ją ominąć. Myślałem, że ta paleta jest za dziurą, czy
To jest po drugiej stronie.
Odjebałem manianę.
To bardzo.
Tak.
<laughs> Jak zwykle.
Ale możesz jeszcze ściągnąć bazaltu.
Nie mogę, bo mam drugie wiszenie. A nie, pierwsze.
Nie, masz pierwsze wiszenie.
Nie, pierwsze dopiero.
Ciągnąłem się.
Pierdaczaj!
To...
On wiesza Hela.
Do rogu, tak, to jest idealnie. Tak, o.
Pieszę go, a ja mam klucz.
To musisz się kitrać.
On już tu idzie.
Tylko nie możesz go zużyć do końca chyba. Nie wiem. Kurde, nie powiem ci tego. Na dole.
O!
Albo po, za tobą?
Nie, na dole chyba.
Na dole? Na dole.
Na dole! Na dole!
Na dole. Na dole.
Nie tędy.
Czekaj, niech on go zamknie.
Tak, poczekaj, aż zamknie, to jest też dobry plan. Tylko kucnie na chwilę.
Ale może trochę i odejdź sobie stąd, bo żeby nie słyszał twoich jęków. O, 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 o. I adrenalinka ci wejdzie. Bardzo dobrze.
No. Co on robi?
On tu jest, o kurwa.
No nie, no bez kitu.
On wie. Pokaż, on ci poka- on ci pokazuje, on ci daje chyba.
A co? A.
A, on ci daje klapę, aha.
Aha, no.
Aha.
I otwórz sobie kluczem, kluczem sobie otwórz.
Y, no.
Jeszcze osiągnięcie wbijesz tej.
Faktycznie wbiłem osiągnięcie.
Ale jaja.
<laughs>
No, ale ja nadal go zgłosiłem za tunel, nie kampię.
Ja mi... Ja, spe... ja myślałem, specjalnie się ukrywałem, żeby on rozamknął i żebym sobie otworzył.
Ja też go zgłoszę.
No.
O, <laughs> koniec D B D.
Mi się tylko dwa razy udało kluczem otworzyć. To dwa razy na R P D.
Ja nie razu. Nie, mi się udało. Ale to jeszcze za starych czasów. Ta klapa się pokazywała wcześniej.
No to ja nie liczę tego też, też, bo teraz jest trochę inne, bo wtedy otwierałeś, od razu się działo.
No. Wtedy to... Rękę opuścił drużynę. Dobra, napiszę mu T H X i go zgłoszę.
Arianko opuścił grę. I bardzo dobrze.
<laughs> Tak, zasługuję, żeby być zgłoszonym, to się zgadzam.
Hajech.
Jeszcze tego Ariankę, bo on grał bez perków.
Czyli to nie... E...
Sabotował nam.
Żebym zaraz jakiegoś bazalta kuźwa nie zgłosił.
Nie, bo już opuściłeś.
Za konszachty z mordercą.
<laughs> Kurwa. Ale jak on mnie wyczaił, że ja tam byłem?
Nie wiem, to jest jeszcze inne pytanie.
No bo może zrozstawiłeś te właśnie kreski?
Ja, ja biegałem, czy nie?
No, biegałeś, biegałeś. Mhm.
A, biegałem, to kres.